I wyznaczyć po prostu, nie wiem, przypuśćmy Babicza. To pewnie ciekawa walka, bo ma bardzo agresywny styl, ofensywny, podobny do mojego i no i co? I <laughs> pewnie ta walka by wyglądała tak, kto pierwszy by trafił, tak.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Gościem To Jest Boks dzisiaj przez Skype'a jest Łukasz Różański. Cześć.
Cześć, witam.
Masz chyba dużo cierpliwości, bo przed chwilą powiedziałeś, że zaczyna cię to wszystko wkurzać poza kamerą. Jak dopiero cię zaczyna po roku wkurzać, to znaczy, że masz anielską cierpliwość. Powiedz mi, jak wyglądał ten rok dla ciebie, bo tyle razy to nie słyszałem, że była przekładana walka, ogłaszana, odwoływana, przekładana. No, niesamowite rzeczy się działy. Opowiedz, jak to wyglądało z twojej perspektywy.
Co tu mówić wiele, no. Tak szczerze, no to już było tyle tych terminów, że już, tak jak powiedziałem, zaczyna mi to wkurzać już któryś raz z kolei, tak? <laughs> I myślałem, że już się wreszcie coś tam wyklaruje, a tu się okazuje, że jakieś informacje, że jednak nie kończy tej kariery Rivas i dalej tak nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Czy WBC jaką decyzję podejmie. Mam nadzieję, że decyzję dobrą dla mnie i że ja wreszcie zawalczę o ten pas.
Z Rivasem czy z kimś innym raczej?
Szczerze to nie ma to znaczenia wielkiego z kim, tylko żeby zawalczyć, nie? No mam nadzieję taką, no bo wiesz, tak każdy mi tam czasami gdzieś tam ktoś skomentuje na tych moich mediach społecznościowych, czy czemu czekam, czemu nie walczę. No nie walczę ze względu na to, że jeżeli miałem na horyzoncie walkę, no to wiadomo, że każdy by czekał i jeżeli by ktoś wiedział, no przypuśćmy w czerwcu, że taka sytuacja będzie miała miejsce, jaką ma teraz, no to pewnie by podjął inną decyzję. Ja też pewnie bym podjął inną decyzję, a na chwilę obecną no to ciężko czas cofnąć.
Mhm. Przypomina mi się trochę sytuacja, którą miał Maciej Sulęcki w tym roku też, czekał na Charlo z kolei i też mówił właśnie o tym, że stoczyłby walkę, gdyby nie to, że czekał na niego i cały czas było nie wiadomo, czy do tej walki dojdzie. Ty masz podobnie. On tą sytuację określił, że to jest polski boks w pigułce, jeżeli chodzi o twoją sytuację. Ile jeszcze dajesz sobie na to czekanie? Czy myślisz, że tylko w tej chwili walka o pas, czy może, tak jak na przykład powiedział Maciej Miszkin, taka, nie wiem, walka eliminacyjna, walka na szczycie tej walki Bridger z Adamem Balskim?
Nie, więc co, na chwilę obecną, jeżeli nie będzie walki o pas, to najprawdopodobniej no czekam do początku roku, tutaj no to już parę dni mamy. Myślę, że jakaś decyzja zapadnie. Jeżeli zapadnie inna jak moja walka o pas, to myślę, że wracam z powrotem do wagi ciężkiej i już na pewno nie będę czekał na tą walkę z Bridger.
No, jasno postawiona sprawa.
Bo dla mnie też nie jest komfortowe robić tą kategorię wagową. Wiesz, ja nie mam już 20 lat, żeby żeby zrzucać po 10-15 kg. Także.
No właśnie, ty też dosyć nietypowe właśnie w stosunku do twojej kariery, waga ciężka jednak, to jest waga, w której zaczynałeś, walka, o której zawsze myślałeś, a teraz musisz pilnować tej wagi i myśleć o tym, co jesz chyba i być gdzieś blisko.
No tak, cały czas, wiesz, przez całe przygotowania, można powiedzieć od kwietnia, od początku, od końca marca, gdzieś cały czas tą kategorię trzymałem gdzieś tam blisko limitu, żeby po prostu za dużo nie przytyć no i po pewnym czasie już po prostu też takie zmęczenie przyszło, no bo ja już parę razy rozpoczynałem te przygotowania, wygaszałem, zaczynałem, wygaszałem, zaczynałem, naprawdę to nie jest nic takiego łatwego i prostego, żeby być dobrze przygotowanym, a po prostu, no jeżeli się ma tyle tych terminów, tak. Więc tutaj no ciężko mi o tym mówić, więc <laughs> nie chce mi się nawet po prostu o tym, bo to jest tak męczący temat, że po prostu jak ja wychodzę gdzieś, wiesz, z domu, gdzieś na miasto czy coś, no to ja mam tysiące, tysiące, ile ludzi spotkam, tyle mam pytań, także wiesz, to no, a tutaj jak widzisz sam, no zmienia się jak w kalejdoskopie.
No.
No. Raz kończy, raz wraca, raz coś tam, no i tak ciężko się do tego odnieść.
No tak, masz rację, to się zmienia cały czas, to wygląda jak jakiś brazylijski serial, tam brakuje tylko tego, żeby się okazało, że Ajagba i Rivas są rodzeństwem rozłączonym kiedyś, bo dosłownie tak się zmienia. Tutaj co chwila jakiś nowy temat. Powiedz, czy są jakiekolwiek inne nazwiska, jeżeli chodzi o ten pas, które są ci proponowane, bo rozumiem, że ty powinieneś być właśnie jednym z, ktokolwiek by nie był to drugim twoim partnerem, czy Rivas, czy ktoś inny, to ty powinieneś walczyć o ten pas.
Wiesz co, z mojego punktu widzenia to wygląda tak, że powinna WBC uhonorować to, że tyle czekam na tą walkę i tak naprawdę ani raz nie była przełożona z mojej przyczyny, można powiedzieć. I wyznaczyć po prostu, nie wiem, przypuśćmy Babicza do tej walki, tak? I nie wiem, walczymy i, no i walka się ma, nie wiem, ustalamy termin. Wiadomo, no, ja muszę mieć też te kilka tygodni na przygotowanie, ze względu na to, że muszę tą kategorię zrobić, tak, no, bo aktualnie trochę więcej ważę i no i po prostu no, mam nadzieję, że tak to się, że tak to powinno wyglądać i tak to się skończy.
Powiem ci, że też mam taką nadzieję, bo walka z Babiczem to jest walka, która byłaby warta tego całego czekania, mam wrażenie. Walka z zawodnikiem, który już w Polsce zdobył rozpoznawalność chociażby poprzez walkę z Balskim, więc Polacy będą go kojarzyć, który jest znany na całym świecie, na pewno w tym świecie bokserskim i w Wielkiej Brytanii, gdzie był mocno promowany. I to byłaby walka, która by pewnie wzbudziła nawet większe zainteresowanie niż walka z Rivasem.
No wiesz co, myślę, że tak. Myślę, że na pewno właśnie już tutaj polskiej publiczności dał się poznać. Wiesz, to też pewnie ciekawa walka, bo ma bardzo agresywny styl, ofensywny, podobny do mojego i no i co? I <laughs> pewnie ta walka by wyglądała tak, kto pierwszy by trafił, tak. Tak mi się wydaje.
No to na pewno byłaby twarda walka. Ja bym się właśnie takiej walki spodziewał, że byłoby intensywniej i kto wie, może byłaby to taka intensywna walka jak ze Szpilą.
Na pewno ciekawa walka dla kibica, więc no poczekajmy, zobaczymy, jak to się wszystko rozwiąże i <laughs> poczekajmy. No. <laughs> Dziwnie to brzmi, <laughs> czekając rok, ale no naprawdę, jak już tyle czekałem, to już to nic nie zmieni, jak poczekam te 2 tygodnie, tak. Mam nadzieję, że w ciągu tych 2 tygodni coś się rozwiąże, coś się wyklaruje.
Jak się mówi o pięściarzach, którzy nie walczą, to często mówi się o rdzy. Powiedz, czy ty czujesz, że rdzewiejesz, czy wręcz przeciwnie, że szykujesz tutaj jakąś tajną broń, bo jednak miałeś trochę czasu na to, żeby przygotowywać się, pracować nad jakimiś słabościami.
Wiesz co, no wiesz, ogólnie jestem cały czas w treningu, tak, jak zresztą to mówię, no nie miałem chwili takiej przed, no tak może w listopadzie trochę luźniej było, jak już wiedziałem, że ta walka WBC zatwierdziło, że możemy walczyć w Polsce i że ta walka ma się odbyć, no ale później się szybko zmieniło, bo wiadomo jaka sytuacja i cały czas pracujemy na sali, tak, pracujemy nad techniką, pracujemy nad różnymi akcjami, więc zobaczymy, czy będzie ta rdza, czy nie będzie. No, ciężko mi jest z tego miejsca teraz powiedzieć.
Widzę, że na twojej koszulce mnóstwo sponsorów, wiele osób, wiele firm cię wspiera, czyli jest zainteresowanie twoją osobą.
Wiesz co, tak, no ogólnie tutaj pracuję na to już kilka lat i ten mój team cały czas się rozrasta. Do tej właśnie, jak się okazało, że ta walka miała być w tym roku, no to dołączyły inne większe firmy, gdzie no wiadomo, wylot do Kolumbii i cały ten obóz, całe to przedsięwzięcie, ta wyprawa no była kosztowna i więc no, dołączyły inne firmy. Cieszę się bardzo, że mnie wspierają. Cieszę się, że boks ma tylu kibiców i że wierzą w to, że jest szansa na zdobycie pasa. Mam nadzieję, że mój promotor akurat w tej kwestii teraz, która jest, czyli ta walka ma się odbyć w Polsce, może się udać nawet i z Babiczem w Polsce ta walka, więc myślę, że teraz da radę i po prostu pokaże te swoje, jak tam ktoś pisał kiedyś, widziałem jakieś myczki czy jakoś tak, nie?
<laughs>
Także teraz się przydadzą na pewno.
No, myczki by się dobre przydały. No, ja nawet szczerze mówiąc nie brałem tego pod uwagę, bo tutaj nawet Słuchałem ostatnio w ringu na kanale sportowym i tam też sugerowali, że taka walka mogłaby się odbyć w Wielkiej Brytanii na przykład, ale to nawet nie brałem tego pod uwagę, to byłoby super, gdyby to było w Polsce.
Tak, no ja też bym ja na pewno chciałbym, żeby ta walka odbyła się w Polsce i żeby się odbyła w Rzeszowie, byłaby to historyczna chwila dla naszego tutaj regionu, dla miasta, bo pierwsza taka walka u nas. A wracając do sponsorów, no do sponsorów, <laughs> cieszę się, że tych sponsorów tyle mam, bo wiesz, bo czekam na tą walkę już tyle czasu, że tak naprawdę dbają o to, żeby mi niczego nie brakowało. Więc tutaj chcę z tego miejsca wszystkim bardzo podziękować i pewnie to jest mój ostatni wywiad w tym roku.
<laughs>
<laughs> I życzę sobie i im, żeby się ta walka w przyszłym roku się wreszcie odbyła i żeby po prostu, żeby zaboksować i wygrać ten upragniony pas i żeby byli oczywiście są częścią mojego teamu i żeby ten team miał i Polska miała mistrza świata.
No ja też bym sobie tego życzył, tobie tego życzę. Fajnie, gdyby tak ten scenariusz się potoczył. Wymarzony scenariusz na przyszły rok jeszcze mi powiedz na koniec.
To może na przyszły rok to nie będę tak strasznie daleko sięgał, ale żeby w tym pierwszym kwartale ta walka się odbyła.
Super. Do tego ci życzę, nie zabieram ci więcej czasu. Dziękuję ci bardzo za rozmowę. Dzięki.
Życzę wszystkim w tym roku 2023, wszystkim kibicom boksu i kanału To Jest Boks, żeby ta walka o Mistrzostwo Świata wreszcie się odbyła i najlepiej, żeby to była w Polsce i żebyśmy mieli Mistrza Świata w Polsce.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.